No cześć. Dzisiaj kolejne klocki z Dealza. Tym razem jest to Max firmy ZURU. Oczywiście chińskie klocki. I tu muszę powiedzieć, że no, te klocki przeszły moje najśmielsze oczekiwania. Ale przejdziemy sobie do tego za chwilę. Jeżeli chodzi o same opakowanie, to mamy skrzyneczkę. W tym miejscu znajduje się blister z naszym, w tym przypadku, rycerzem. Jedyny problem, jaki tutaj występuje, to to, że właśnie blister, który jest tutaj przyczepiony, jest przyklejony na taśmę klejącą. No i mamy na pewno niemały problem, żeby go otworzyć. Ale wystarczy trochę pogmerać nożem albo nożyczkami i rozciąć, wszystko jest w porządku. Jeżeli chodzi o samą instrukcję, no to wygląda tak. Prosta, ale trzeba zwracać bardzo uwagę na to, co się robi, bo można się pomylić w paru miejscach. Trzeba naprawdę pilnować kroków. No, trochę to jest takie, jakby to powiedzieć, rozmyte, ale ogólnie instrukcja na plus. W komplecie są trzy takie zestawy, więc ciekawe. Tutaj macie stronę firmy. Jeżeli chodzi o same klocki, to tu jestem bardzo miło zaskoczony. Jakość klocków jest legowa, naprawdę. Firma nie wstydzi się tego, kim jest, więc wszystkie klocki są podpisane. Mają napis Max. Jeżeli chodzi o montaż, to tak w klockach Lego. Wchodzą na ciasno, bardzo fajnie. Jeżeli tu gdzieś widzicie jakieś szpary, to jest tylko <clears throat> wina mojego nierównego stołu, podłoża oraz trochę niechlujstwa. Jeżeli chodzi o samego rycerza, no to zbroja jest wykonana bardzo fajnie, starannie.
Tu mamy przyłbicę. I co jest fajnego w tych minifigurkach? Robią szpagat. Rękami mogą kręcić, nie za bardzo, ale na boki trochę dają rączki. Nie tak jak w nogach. Głowa również. Można nią kręcić. Jak ściągniemy, tak wygląda. Widzicie, nawet uszy są. Widzicie, wszystko na kulkach. Zbroja jest taka bardziej gumowa, tak samo jak miecz. Tutaj z tyłu napis Max. I co może jeszcze hopek? Może sobie skręcić nogami w lewo albo w prawo. No naprawdę duży szacun. Ostatnimi czasy widzę, że właśnie wielu producentów przechodzi na tego typu minifigurki. No, według mnie, jeżeli chodzi o dzieci, które nie mają w domu klocków Lego, nie mają w domu rodziców, którzy się klockami bawili albo zbierają, no to takie minifigurki są na pewno bardziej atrakcyjne. Widać to po serii Friends z Lego, że tamte minifigurki dzieciom w większości bardziej przypadły do gustu niż zwykłe. Dlatego właśnie te zestawy są bardziej promowane niż bardziej rozbudowywane niż na przykład takie z City. Jeżeli chodzi o całą konstrukcję, to jest taka prosta. Patrząc na nią, możecie zauważyć, że mam tu jednego klocka dodatkowo. Nie wiem, co to za klocek. Dwa razy przeglądałem sobie instrukcję i nie wiem, gdzie go wsadzić. Natomiast na spisie na tym jest ten klocek, więc nie wiem, albo jest jakiś zapasowy, albo go przegapiłem. Konstrukcja bardzo prosta. Mamy tutaj okienka, które się otwierają. W środku mamy takie krzyżyki. No, muszę powiedzieć, że za 30 zł taki kartonik mamy tutaj naprawdę sporo fajnych klocków, które można wykorzystać do budowy własnego miasta albo czegoś, bo nie ma się czego wstydzić. Naprawdę bardzo fajnie wypadają te klocki. Jeżeli chodzi o kolorystykę, o odcienie, tutaj jest Lego. No naprawdę kolory są bardzo fajne. No, sobie rozwaliłem. Według instrukcji źle sobie to przyczepiłem. I teraz nie odczepiłem.
No tyle na dzisiaj. Dzięki. No i do zobaczenia następnym razem. Hej.